Dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Panie Jezu, bądź uwielbiony w naszym domu. Wielbię, dziękuję Tobie, Panie. Wielbię, dziękuję Ci. Wielbię, dziękuję Tobie, Panie. Wielbię, dziękuję Ci. Rozlewaj miłość Twą do naszych serc. Rozlewaj miłość Twą na ten dom. Dziś jest z nami Pan Jezus. W niesamowity sposób spędzamy Boże Narodzenie, bo moja żona z Joasią nie mogły iść na mszę świętą. Już jest tydzień do porodu i proboszcz jako szafarzowi przekazał mi Pana Jezusa, abym udzielił Komunii Świętej mojej żonie. Panie, który za nas umarłeś, zmiłuj się. Panie, który życie oddałeś, zmiłuj się. Niech Twe przebaczenie dusze nasze odrodzi. Niech Twe przebaczenie czystym dzieckiem uczyni nas. Chryste, który byłeś posłuszny, zmiłuj się. Z Ewangelii według świętego Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas.
Teraz mamy modlitwę powszechną, w której chcemy wszystkim złożyć życzenia bożonarodzeniowe. Najpierw zachęcamy, żebyśmy się wszyscy modlili za Kościół Święty. Za papieża Franciszka chcę prosić Cię, Jezu, aby doświadczał przyjęcia, zrozumienia, zaufania. Ale tak samo dla biskupów, kapłanów. Proszę Cię, abyś ich umocnił, dał im dzisiaj cudowne spotkanie z Tobą w stajence betlejemskiej. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za dzieci wszystkie, aby były radością i tą radością promieniowały w domach, w rodzinach. Pierwszy mi się w sercu pojawił, za księdza Infułat. Proszę Cię, Panie Jezu, abyś go obdarzył siłą, zdrowiem, radością, tak samo życzliwymi ludźmi, niesamowicie z taką zgraną ekipą w parafii, wspólnotą, z którą będzie mógł pracować.
Konie kraść.
Konie kraść, tak jest. I rozdawać tacę. <laughs> Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Za wszystkich księży, księdza Krzysztofa z
Za księdza Krzysztofa prosimy z Chełmna nad Nerem, żeby się teraz rozpromienił radością.
Nadnerem,
Właśnie teraz przyjdź do niego, Jezu, tak mocno go uściskaj.
ojcowie Paulini
O, tak, pozdrawiamy ojców Paulinów z Łukęcina.
z Łukęcina,
Oczywiście siostrę Renatę z
Niechorza,
Niechorza i siostry, które są tam razem we wspólnocie.
siostrę Jolantę z Uniejowa.
Tak, siostrę Jolę, oczywiście. Dziękujemy za cud uzdrowienia i za to świadectwo. Tak, oczywiście wybieramy się teraz do Betanii duchowo i dziękujemy za miłość siostrze Marii i siostrze Kasi. Wierzymy, że tam teraz jest bardzo radośnie, <laughs> bo tam jest z reguły radośnie. I pozdrawiamy i prosimy Cię, Jezu, abyś tam był we wszystkich ich sprawach. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Tak, nie wiemy, gdzie jest teraz ksiądz Jan Dochniak, ale był nam tatą, bo nam tak dałeś, Panie Jezu, i proszę Cię, abyś go odwiedził bardzo tak realnie, żeby to było doświadczenie niesamowite.
Ojciec Remi, ojciec Paweł.
Oczywiście ojca Remiego, ojca Pawła powierzamy Twojemu sercu, niech przekazują, jak piękna jest Twoja wola, jak bardzo ważne dla nas, żebyśmy ją odkryli w życiu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Ciocia Inga, ciocia Madzia.
Ciocia Inga i ciocia Madzia. Życzymy, nie wiem, czy można jeszcze bardziej się uśmiechać w życiu i jeszcze bardziej być radosnym człowiekiem. A jeśli można, to o to Cię prosimy, Panie Jezu, żeby jeszcze piękniej się uśmiechały do ludzi, jeszcze więcej Twojej radości zaniosły dzieciom, ludziom na całym świecie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas.
I księża słuchacze też.
Tak, księdza Janusza z Suchacza i księdza Mariusza.
Ksiądz Janusz.
Prosimy Cię, Panie Jezu, aby byli bardzo szczęśliwi w tej posłudze, żeby ta wspólnota parafialna tętniła radością spotkania z Tobą. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Ja też powierzam Tobie, Panie Jezu, Mirkę. Bardzo dziękuję Ci za jej życzenia. Bardzo się ucieszyłem, że tak jest na świecie, że ona jest. <laughs> Po prostu. I chcę Ci ją, jej całą rodzinę powierzyć. Proszę Cię o radość, o miłość, o pokój, jedność i o łatwość stawania przy Tobie w każdym momencie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Powierzam Ci, Panie Jezu, też tą wspólnotę, do której trafiłem na modlitwę Fata w Gdańsku. Proszę Cię o to, aby mocno stanęli w Tobie, aby się zjednoczyli na modlitwie, żeby nikogo nie brakowało na tych spotkaniach modlitewnych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Ksiądz Dariusz.
Księdza Darka pozdrawiamy serdecznie z Morąga. Dziękujemy za podzielenie się pasją, za podpowiedź, jaki to ma być kineskop, czy to peryskop, teleskop w końcu.
Teleskop.
Jeszcze go nie kupiliśmy, ale mam nadzieję, że taki czas przyjdzie. Wszystko zawierzamy Panu Jezusowi, całą parafię, księży, którzy współpracują, będą współpracować z księdzem Darkiem. Prosimy o miłość, o radosny czas, teraz szczególnie, żeby owocował później. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Jeszcze Beata Niania z rodziną, jej bratem.
Tak, wszystkich, których spotkaliśmy w Uniejowie, Beatę, całą wspólnotę, która powstała, panią Tereskę.
Powierzamy Tobie, Panie Jezu, i prosimy za nich, aby byli świętymi. Wszystkich, których mamy w sercu, księdza Jacka. Na pewno jest wielkie pragnienie, żeby w tej parafii być z posługą, żeby się z tej posługi coś zrodziło. Prosimy Cię, Jezu, żeby ksiądz Jacek był nieustannie tak radosnym kapłanem pośród tej trudnej sytuacji teraz w parafii. Tak, tą trudną sytuację też prosimy Cię, Panie Jezu, abyś ją rozwiązał, bo on po ludzku wykonał swoje, poszedł tam odważnie, ufnie, że Ty dokonasz wszystkiego, więc wierzymy, że teraz jest Twoje działanie potrzebne, Panie Jezu, Twoja kolej na działanie i wierzymy, że to się już dzieje i dziękujemy Ci za to i powierzamy księdza Jacka, żeby to był cudowny rok, znaczy nie rok, ale ten cały okres w życiu tej parafii, żeby to był ten cudowny rok, który zapowiadałeś. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wszystkich przyjaciół, znajomych, których nie wymieniliśmy teraz, do których wyślemy teraz te życzenia, a nie wymieniliśmy z imienia, wszystkim błogosławimy z tego <laughs> miejsca przy Panu Jezusie. Niech to będą cudowne święta Bożego Narodzenia. Życzę ja z serca, żeby to było wszystkim dane, móc zanieść Jezusa innym. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Oczywiście Maria i Zbyszka, dziękując Bogu za ten cud rodziny Adam i Wiola. Prosimy Cię, Jezu, o cuda w ich życiu, w ich wspólnotach. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie,
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Ciało Chrystusa. Módlmy się. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże, z ufnością Cię prosimy, aby najświętsze ciało Twojego Syna Jezusa Chrystusa, które przyjęła moja ukochana żona, było trwałą pomocą dla niej, dla jej duszy i ciała, przez Chrystusa Pana naszego.
Teraz gra Maryja. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód biegną wielce. Tak, chcemy podziękować jeszcze mamie za jej pomoc, nieustanną troskę. Proszę Cię, Jezu, abyś obdarzył ją zdrowiem. Mamo, miej cudowne święta. Gdy śliczna Panna syna kołysała, z wielkim weselem tak jemu śpiewała. Li, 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 la. Chwała Tobie, Panie Jezu.